Drodzy Bracia i Siostry, dla całej Ukrainy, a nie tylko, jest dzisiaj wielka uroczystość. Wspominając Świętego Włodymyra, wspominamy i świętujemy Dzień Rzeczypospolitej, objednania tego historycznego, tedy, kiedy w 1988 roku oficjalnie wszystkie plemy Kniarstwa Rosji, o się. Kraina stała w pełności chrześcijańską. I to chrześcijaństwo w szczególny sposób i przede wszystkim było przyjęte z Bizancją, ze wschodniej Cerkwy, która na ten moment była w jedności z Rymem. To wyleczesne świata uroczystość, ponieważ w tym momencie, czy z tego czasu, rozpoczyna się historia chrześcijańskiego narodu, tych Zemel, z Ukrainy, Białorusi, ale przede wszystkim to, że oczywiście szukając swojej dotężności, szukając swoich korzeni, trzeba patrzeć właśnie na ten czas, na światła Włodzimierza, na ten moment narodzenia krainy, i to narodzenie krainy jak chrześcijańskiej. Як це, яка є Христовою, яка до Нього належить, яка керується його наукою, законами, що приналежить і йде з Ісусом Христом. І це завдання, яке і досі не закінчилося, яке досі є актуальним, історія, яка є дуже багатою, дуже змінною. w wielkościu jaką można się, w jakiej też nie brakuje różnych strażdań i krowi, ale perytusi własne i to duże ważliwo na swojej korni, żeby się chodni, teper dbaty pro też, co nazywajemo dyrzawoiu, że co ciej że ciej maje dużo je duże baato rokiv, duże baato tradycji maje wszystkim od nespiny czy nie chrześcijańska wiara przynależność do Chrysta ten sposób życia gdzie tak naprawdę je perdusim na pierwszym miejscu Jezus Chrystus jego nauka daje miłość serdja daje przebaczenie daje wierność daje gdzie daje uczciwość i to jest miejsce dla każdego z nas to muszcho ce korni tomu, čo, ce, to muszcho właśnie ce, to własnicia to tożnić. І нехай сьогоднішній покровитель, Святий Володимир, нехай допомагає і зміцнює кожного з нас зараз в цьому важкому часі, які не тільки що в радянських часах були страшними, але і зараз тепер, в 21 столітті. Необхідні є ці сили християнські, ці сили, які мав сам князь, Володимир, його наступники, і щоб ми устояли у своїх корнях устояли у своїй тотожності, устояли у своїй вірі, устояли у своїй державності. На цьому нам допомагає Господь Бог через заступництво нашого великого святого Покровителя, святого Володимира.